Dobra, także cześć. Dzisiaj kolejny odcinek z CSGO Skinsa. Pamiętajcie, że kod DYNKSIUKA daje wam 2 zł 10 groszy na start i 10% do każdej następnej wpłaty. Wciskacie tutaj w prawym górnym, jeśli jesteście już na stronie, wpisujecie kod DYNKSIUKA, aktywujecie, jak aktywujecie, no to dostajecie to, co powiedziałem, a jeśli nie chce wam się pisać, wciskacie w link w opisie i od razu wam automatycznie wpiszę. Na start, kurde, nie wiem, co wygrał. Pamiętajcie, że używacie mojego kodu i wpłacicie minimum 9 zł, możecie sobie wygrać MK za 5 dych, kałacha za 4 dychy, petkę za 3 dychy, MK za 3 dychy, kałacha za 3 dychy, AWP za 2 dychy, MK za 2 dychy, petkę za 2 dychy, Glocka za 2 dychy i MK za 3 dychy. Potem 9 zł możecie zgarnąć te wszystkie skiny naraz. Także nie wiem, no chyba się opłaca. I nie jestem też duży, żeby wpłacały u mnie osoby po 5000. No najwięcej chyba wpłacił z moim kodem Sergio. Tak, najwięcej z moim kodem wpłacił Sergio. Takie ma szanse na MK za 3 dychy, a takie macie szanse na MK za 5 dyszek. Tutaj napisałem, że po 2 dyszki było. Tutaj z 15 i tutaj te 9 zł. Tak obstawiam, chociaż nie wiem w sumie. Sergio pewnie z 5 dyszek rzucił. No nie wiem, zaczynamy. 200 tysięcy. Pamiętajcie, że strona jest od lat... Okej, 700? Okej. Pamiętajcie, że strona jest od lat 18. Jeśli nie macie 18, nawet nie wchodźcie na tą stronę, bo nic wam to po prostu, no nie da, nie przepuści was głowa wasza. No i to chciałem powiedzieć. Na start karamita chcę. Chcieć to ja se mogę. <laughs> Chcieć to ja se mogę. A, 8000, nie, no nie dołączę, nie mam tyle. Jeśli chcecie kolejne skiny, żebym dodawał jakieś droższe, to musicie najpierw wygrać któregoś z tych tutaj, żebym mógł wrzucić następne, bo jest 10 na 10 aktywnych. Także zachęcam do kodu używania DYNKSIUKA, pamiętajcie. Pamiętajcie, że kod DYNKSIUKA to jest jedyny prawilny kod. Gdzie jest ta skrzynka? Tutaj. Dwie takie, dwie takie i dwie takie. Dwa koła na start, na trzy osoby. Tak o zrobimy. I możecie napisać, jeśli wpłacicie już z moim kodem, możecie napisać, co wam poleciało, z jakiej skrzynki. I jeśli chcecie, żeby was pomysł był na odcinku, to możecie napisać też w komentarzu, co otworzyć, na jakim trybie, czy na bitwie, czy nie, na ile osób. I no, w sumie to tyle. I po prostu to zrobię. Także możecie sobie wrzucić jakiś pomysł w komentarz i wysłać. I ja go zrobię. Na start, no już poszło, z tysiaczek już poszedł. I aktualnie 17 zł. Sorry, 18.
Ty się upieczesz w grze.
No tutaj. Z 2000 bot wygra stówę? Dobra, jednak wygra 6000. 6500. 400 tysięcy waluty. Ile to jest?
Ej, to jest dużo chyba. Ej, nie, będę gdzieś pomiędzy nimi będę. Będę drugi w sensie. Ej, dobra, fajnie. Drugi najdroższy item kupiony, 1500. Super. 5 dych, 5 stówek na minus, ale no w sumie lepsze to 5 stówek stracić niż dwa koła. Tak może, 1700, ale na czterech. 1700 na czterech. Nie dwa koła, ok. Oj, sorry, bliat. Alex i Samu Adrian. No tutaj leci Marble Fade, tutaj leci sticker za 6 koła i tutaj kosa za 102 tysiące. Jest to Butterfly Gamma Doppler Emerald. I ona kosztuje 102 tysiące. Skin do broni że kosztuje 102 tysiące złotych. 102 czy 120? 102. Roll cage. 4 dyszki. No i teraz. O ho ho. O ho ho. Tylko żeby nie dało im. Kurde, się chyba za szybko zacząłem cieszyć, coś czuję. Czuję, że przewalę. Może nie. Jak ktoś dropnie, to i tak wygram chyba. No nie wiem, traf ktoś. No dobra, ale jest okej, jest okej, jest okej, jest bardzo okej. Prawie 10 kobla. Jeszcze tysiączek i 10. Nie ma nikt bitki droższej niż ta stówka, powiedzmy. Więc oddała ta, to damy tak, damy dwie T, albo nie, na zmianę. Tom, tom i tom, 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 tom. 2400 i... Dobra, tak. Na czterech. Dało 5500. Kurde. Wypłaciłbym sobie coś, ale jest problem taki, że dostałem trade bana, bo konto mi zablokował Steam za to, że miałem niby w opisie sobie dał... Aha. Dobra, GG. No, wracając. Oho. No to mnie uratuje jedynie. No, Noir, Redline. No, teraz, rzuć. Rzuć dla mnie teraz. Bęk. No to to mnie uratuje. Wracając. Dostałem blokadę na... Aha, nawet już mnie to nie uratuje. Aha. Jeszcze poligonki dostał. Czemu ja underdoga nie dałem? 18 tysięcy. Dobra, dokończę mówić, dokończę. No, wracając. Dostałem bana. Bana? Nie wiem, jak to nazwać w sumie. Dostałem blokadę po prostu na konto na 3 lata z powodu takiego, że nie mam niby 18 lat ukończonych. Bo w opisie sobie dałem tak pod śmiech typowo, że mam poniżej i dostałem za to blokadę. Więc jak macie powyżej, nie dawajcie tego w opis, bo wam zablokują konto. No, pytył.
Ostatnia bitka. Ostatnia bitka. I lecimy. Ostatnia bitka i lecimy.
Ej, fajny masz ten wehikuł.
Nic.
Kurwa, ja ci daj się karnąć.
Okej, jestem drugi.
Daj się karnąć.
To jest skrzynka za 94.
Daj się karnąć.
Okej, oddało chyba. Oddało za obydwie skrzynki, okej. Ragucik dla Rosso. Dobra, 800 przewagi. Może nawet więcej. Okej, 5 stówek. Już 4 stówki przewagi. Moja 300 to chyba kosztuje 200. Okej. To było za 300, już kosztuje 200 też. Plasterek ile? Dwie dychy. Okej. No już około dwóch stówek przewagi tylko. Na konto Rosso. Osa. No już 1000 prawie, że przewagi ma Adrian, ale już coraz mniej, bo już 6 stówek.
Oni gadają, że ty tym łokciem chleb kroisz.
No dobra, 7. No dobra, no. 7, ale tysięcy. I teraz, boom. Okej, ile one kosztują? Ten 8 dostał. Ja pierdzielę, no to musiałbym dostać Tiger Tootha. Dawaj Tigera, proszę. MK, nie odda. Ty! Wygrałem! E? MK kosztuje 6000. To 30 tysięcy. Ja pierdzielę. Dobra. Ja pierdzielę. Mam pomysł. Żeby oddać hołd tej skrzynce, że też mi uratowała życie. 3. Daj karamita. Aha. Dobra, ale i tak mi oddało. Jeszcze raz otworzę. Dziękuję ci, skrzynko, za 30 tysięcy uratowane. No dobra, chyba się zrewanżowała. 25 tysięcy.
Ty, a słyszałem, że twoja żona tym do ślubu poszła, miała welon z nosa.
Co tu leci? The Prince. Jedną otworzę. Dobra, 3. Na koniec jak 3, to 3. To było na tyle. Dzięki za oglądanie. 7 tysięcy poszło. Dzięki za oglądanie. I kij mi do ucha. Nie.